Co, Mario gramy?
Grzybki.
O! MEHLL! Chargeajo, show ya pinching! Two people co cooperatation. Wolej z Ricardo.
No tamten ma broń.
Two people compilation.
Dobra, uciekamy od niego. Dawaj, czekaj, czekaj.
Pomóżcie mi!
O!
Czekaj.
O!
Nie no, co mam teraz?
Sensu nie ma.
A, tam. Patrzcie, tam są przyciski.
Ah.
Trump, idź tam do tych przycisków.
I się kliknij.
Tam.
Jakich przycisków?
Tam.
Na spawnie, tam.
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 No. Pozbyliśmy się go, pozbyliśmy, no, no.
Daj diamenta. Gdzie on jest? Wypadł.
<laughs>
Muzyka mnie wkurza.
No idź na diament najpierw. Wiesz, że to jest zły pomysł, żeby mu ufać? <laughs> Patrząc w twoim...
Ufajcie, ufajcie, ja, ja nic nie zrobię.
Dobra, chodź tu, chodź tu.
O!
Czekaj, <laughs> no. Dawaj.
O nie!
No, najpierw ja, najpierw ja. Kółko teraz, dawaj.
Kółko, debilu, kółko!
Kółko! <laughs> No kółko!
Kółko!
<laughs> No nie. No nie. Dobra, jeszcze raz idę. Ja, ja was uwolnię stąd. Najpierw diament.
Idź na diament, Trump.
Który to diament?
Co ty nie, umie, nie, nie umiesz obrazków?
No sorry, że...
No pójdź, co ty robisz? O palec na stolcu jesteśmy.
Rąb teraz ten taki dziwny.
Pięciokąt. No pięciokąt!
No, no. No.
Skąd? O!
Dwa golasy na stolcu jak.
Kółko, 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 nie! Nie moja ręka!
Nie.
Musisz się puścić!
Nie, nie muszę.
Puść się!
Nie. Nie.
Puść mnie! Trap, nie!
Nie. Nie.
Trap! Nie! A!
No nie.
Nie zapłaciłeś podatku.
Serduszko, serduszko!
Nie.
Serduszko, szybko! Daj serduszko!
Nie. Odejdź, nie. Nie.
Udało mi się! On tam wisi ciągle?
Dobra, Trump, idziesz dalej. Już się chyba nauczyłeś obrazków. Rób dalej. Nie kółko.
O! Ho, ho, ho. Ej, możecie iść, możecie iść, możecie iść.
Czekaj na mnie, Borat. Aha.
Nie? Czekaj, o. Dawaj, skacz.
Uuu. Nie ufam wam. Serce. U. Nie.
No idź, Trump. <laughs> Zaraz, czekaj, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Nie dam ci go uwolnić.
Nie! Zostaw! On właśnie takich jak ty! Takich jak ty właśnie nie chce przepuścić. Trump szybciej, bo stolec mi stanął.
O, chodź Bora. O, ty. Ujeżdżam cię.
Stolec mi stoi, stolec mi stoi. O kurde, o nie! Jakie kukuczambo! No Trump, skacz! Jo, jest chory psychicznie!
<laughs>
Jest chory psychicznie! No idioto!
No Jezu, naprawdę.
Idę bez niego!
Za wolno, żeś to robił.
Dobra, nie idź bez niego, chodź. Borat, chodź tu. To, to ściągnie i... Dobra, ja idę pierwszy.
O!
Spadłem.
Nie! O, ale mam ruch.
Krawczyk!
Mm, mm.
<laughs>
Nie, on spadł?
Nie, tra...
Tak.
Trump.
Boże, on chodzić nie umie.
Trump, dawaj, ciągnij za wajchę.
Wiesz co? Klikam spację i spacja mi działa.
Spacją nie... Myszką do góry się wspinasz. Spacją tylko skaczesz. Myszką do siebie musisz, żeby do góry.
A, dobra.
Pocią... Dźwignię ciągnij, no dawaj, do siebie.
Pchaj ją, pchaj ją, pchaj, pchaj.
Nie do siebie, nie do siebie, pchaj ją.
Pchaj!
Pchaj dźwignię.
Pchaj! O, o nie!
Uuu.
Uuu, no pchaj!
O Boże, ale karuzela, o mój Boże.
No, idziemy bez niego.
O.
To jak to się kipi? No dawaj, teraz ty wskocz, skakuj.
Ale tu grzyby są.
Się złap. Dobra, zostawiamy go tak, <laughs> zostawiamy go tak.
Teraz siu i teraz to w tamtą stronę. Siu, siu, siu,
Siu. Siu, siu. Siu. Dobra, dawaj, ty to rób, ty to rób.
siu, fu.
Nie, no ty, nie!
No nie.
Co, tutaj to co? O Boże.
O. No nie, no nie, no nie.
O! Nie!
I siu. No.
Stań na tym pieniądzu. <laughs> Widziałem, jak spadł od, ra- od razu wypadł za mapę. Wow, widziałeś to?
O. Aha.
How to jump.
E.
How to kick walls.
Co? Aha.
O!
A, chodźcie, musimy zbierać marchewki.
No.
Chyba. Nie.
Ech,
Nie, czekaj. Two people look for the same.
Musimy grzyby. Grzyby znika. Musimy grzyby dotykać.
No trzymaj go.
Ja go klikam.
Pijany jestem.
Jej! Teraz... O, dał no most nam. Kawałek mostu. Albo nie.
Trzeba się tego chuja złapać.
O! <laughs>
Ej, poczekajcie, ja też! Nie, o!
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 Dawaj, wciągaj się.
Jestem! O! O!
O, o, ale owłosione.
Klejnoty!
<laughs> Wiecie co? Ja biorę to.
Albo perło.
Jedziemy. Pakujcie się.
No musisz ten czerwony guzik kliknąć.
No to pakujcie się tu. Chodźcie tu. Nie ten czerwony guzik. No nie. O, no. No, kto klik... <laughs> No nie, noga mi utknęła. No nie. Trzymaj mnie za głowę. No nie.
No puść mnie! Co ty robisz?
<laughs> No, no nie.
Nie! Debilu, kol!
Nic nie zrobiłem w tym rzecz.
No trzymałeś mnie!
Dobra, jedna osoba musi tak. Jedna osoba... Pojedynczej.
Ja prowadzę.
No. Ty prowadź. Ja biorę berło, a Kol tu zostaje.
Nara, frajerze.
Kol, wiesz co robić.
O! O wagonik poleciał.
Dobra, jedźmy wszyscy.
Nie, jak ja już kierowałem, a ten wziął mi wyspał.
No. <laughs> Jedź, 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 jedź. Nic nie róbcie teraz, nic nie róbcie. Ja, ja mogę tym sterować. No, no, no.
Ja tym steruję!
Steruj tym lepiej. O, mam zbierać diamenty.
Mi się ciężko steruje!
No, <laughs> to steruj tym.
Bo on, dobra, mamy na... On skręca, on skręca.
Dobra. Nie.
O Boże, nie!
Nie. Nie.
No trzy osoby to za dużo jest.
No. Zbieraj teraz berła. Te, do diamenty. O mój Boże. Co to jest? O Boże. Nie. Diamenty zbieraj, no. Dawaj. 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 Dobrze. To z drugiej strony. Dawaj. Dawaj. No. Dawaj. Dawaj. Nie. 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 Dawaj. Dobrze, zebrałeś? Zebrałeś. Druga strona.
Ja cię zaraz złamię.
<laughs> Druga strona. Dawaj! Dobrze! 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 Tak, tak! Nie, nie, no nie!
Dobra, Borat, chodź, wsiadaj. Nie, nie.
Wyjdzie checkpoint tam.
O Boże.
Dobra, Borat, wsiadaj. Wsiadaj. Nie, ja steruję, ja steruję. Nie.
Umiem, umiem, nie umiem, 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 nie!
Nie. Co?
Wagoni.
Przeżyłem. Przeżyłem. Uff. A ja, dobra, robimy tak. Ja steruję.
Ja pasażer.
Dobra, wy pasażerowie ogólnie. Już nie jest tam Bero potrzebne. Wsiadaj. Ja muszę pierwszy wsiąść.
Ja leżę, ja leżę.
Blokujecie mi wejście.
Ja...
<laughs> Nie, dawaj. To, to, to. Teraz to. <laughs> Dobrze. To, to.
No i...
Co? Wywóz ciał. Dobra, jadę. Jedziemy. Jedziemy. O nie.
Dupa mi wstaje, dupa mi.
Dawaj.
Nie mogę.
Dobrze.
Ej, ej, bo Trumpowi łeb przebiło.
Pół. No nie. Nie.
O nie! Złaź ze mnie! Zostaw mnie, ja to zrobię, ja to zrobię. O kurde.
Ale tak sam to chcesz zrobić?
Nie, nie, trzeba samemu to zrobić, trzeba samemu pojechać.
Z berłem to róbmy.
Berut se pupala coś. No, trzeba to samemu zrobić. Nie.
Nie. Zostaw, zostaw, nie. Odetnę ci głowę.
O Boże, o Jezu!
No nie.
Ale to trzeba samemu zrobić. Kurde, ciało.
Damy radę.
Tak, damy radę. Ej, dwoma rękoma się dobrze steruje.
Nie daliście mi muru zbudować.
No wow. Tylko musisz dobrze trzy, trzyjnąć, tyle. Jak się dobrze trzyjniesz, to dobrze będzie. Wtedy.
Jezus, to jest najtrudniejszy poziom.
Dobra, jadę. Teraz skręt. Tu! Tu, dawaj! Dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie za bardzo. Nie, nie! Dom! Dobrze. O, no nie, nie! O Boże, co tu się dzieje?
O, dołączył, panda dołączyła.
Dobrze. Tu, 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 Tu. Tu. O mój...
Ej, Kung Fu Panda!
O mój...
Po, co tam robisz? No, a nie, to pingwin.
O! Nie, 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 nie! Robię to. O mój Boże. Tu. Dobrze, dobrze. Dobrze, jadę. Tu. Dobrze. Ole, skrętność ma teraz. O! O mój Boże. O, dobra. Teraz tu. Dobrze. Dobrze. Zero gwałtownych ruchów. Jak przy wężu. A tu są dwa duże węże, więc... <laughs> On spadł. No naprawdę spadł. No jestem już prawie checkpoint. Dobrze. Tak, jest w końcu. No nie, no <laughs> No nie. No nie, no co, co ty zrobiłeś? No nie. Jeszcze raz, już byłem tam, no ty pilu. Pando jedna. Das tą. Nie. Dobrze, nie, dobrze. Dobrze, dobrze.
Jakie tam, to, jakie tam takie drifty lecą.
Co nie? No bokiem. Bokiem lecę.
Ej, mam dodatkową presję, jeżeli piętnaście sekund kliknę przycisk.
O! Nie! Nie!
piętnaście.
Czekaj, nie! No, ja chcę przejść ten poziom. Debile.
I tam jakiś gola stoi z fujarką w łapie.
O! Nie! Czekaj, czekaj, czekaj! Już, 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 co ty?
Czekaj, czekaj, no nie!
O Boże!
<laughs> Udało ci się.
No. No. Wiem.
<laughs> Bok, a nie do przodu. No nie, co ty robisz? A mam dwóch. No nie wiem, czy to sięgnę tak. O Boże!
Naprawdę, no.
No bo zrobi mi fikołka do tyłu.
Dobra, ja steruję tym, bo wy nie umiecie, jak widać. No, idź stąd, Kol, idź stąd.
O, tak zrobił.
O nie, chyba już jednak nie, nie wejdę.
O, o kurde!
No. <laughs> Dobra. Chodź, masz drogą, drogę wolną. Albo ja pójdę.
Ja mu nie ufam.
Nie, idź stąd. Moja kolej.
Bok.
W bok. Za chwilę do przodu będzie. Dobrze?
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze jest, dobra, teraz moja tylko kolej tak naprawdę.
Tak!
Dobra, kabelki teraz trzeba podpiąć.
Uuu. To dobrze, że to w wodzie jest?
No, nie, ale to jest wodoodporna woda.
Woda szczelna.
<laughs> Wodoszczelna, no. Teraz czerwony kabel.
Pode... Dobrze, mamy to. To teraz gdzie mamy iść?
No kuziora.
A, no tak. Idę. <laughs> No nie, nie.
Nara. O, do U W jadę. U W. Tato, a dlaczego jestem taki?
John.
Taki to znaczy jaki? Co dalej?
Specjalny.
No widać, że specjalny.
Ej, to nie tutaj.
Jak nie tu?
Patrz, patrz co tam jest.
Tu masz.
No to jest to samo.
To co tutaj dalej mam zrobić?
Nie. O, tego makarena. Pu, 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 pu.
Makarena, makarena, cztery złote i cię nie ma.
Nie! O, pomóż! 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 Znowu będziemy występować w filmach razem. O, ale mnie rzucił. Mocny.
Drzwiami dostałeś. No popchaj te drzwi. Otwórz nam.
Otwórz.
Otwórz mi.
No otwórz mi.
Ale ta dźwignia się trzyma. A bez siebie i tak nie dam.
Otwórz mi.
Cezar, weź tu i przy- o tak oskoczyć. O. O, nie da się, tu jest niewidzialna ściana.
Ba. Ło. Gdzie mamy stanąć niby?
Weź kliknij tą V.
V. Jak mam klik? A. Ej, no, może być. Zapewne dwie trzeba kliknąć V-ki.
Wow!
Tak! Tak! Działa!
Jestem geniuszem.
No trzymaj to! Bo ja nie klikłem V. O!
O!
Jestem geniuszem.
O!
O!
Podziękujcie mi.
O! O!
O!
Pomocy!
Pomóż! Pom
Pomóż!
Pomóż!
Pomóż mi! Ja tu mam go, jestem w gorszej sytuacji.
Ja jestem w gorszej sytuacji. No ja!
Czy ty spadłeś?
Tak, on spadł.
On spadł.
Teraz tu.
Miś w dupę.
Ale teraz musimy tak zrobić, żeby ta kulka przetrwała.
Dobra.
Dobra. To tak, kolce na różowe idź.
Ja, ja jestem tym. I ja się cofam wtedy na żółte.
Dobra.
No,
Kurde.
A, za późno, za późno, za późno.
idioto!
Najpierw ja.
Czerwony.
No, za szybko.
Czekaj.
Ale...
Najpierw ja.
Gdzie jest? A tu jest niebieski.
<laughs> Najpierw ty.
Za szybko!
Aha, ja. Ja za szybko, dobra, sorry.
Ja idę na żółte.
No. A jeden na niebieski. Czerwony, czerwony. Dawaj, lecisz. Baltazarze. Jest, udało się.
Uuu, będę pierwszy!
Puchar. Dobra, zabieramy, cyganimy puchar.
Czarna dziura! O nie, nie działa!
Jej!
Omiń.
Godzina.
Godzina.